Idą święta, idą święta, każda buzia uśmiechnięta. Kiedy w ten radosny czas z Mikołajem. Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest kolejny odcinek Pogadajmy. Dziś chciałbym z wami porozmawiać o tym, jaki prezent świąteczny jest najlepszy dla widza mojego kanału. Powiedziałem, że chciałem porozmawiać z wami, ale ten film generalnie może bardziej jest skierowany do osób wam bliskich, które robią wam prezenty. Może już macie dość kolejnego sweterka z reniferkiem czy góralskich skarpet i chcielibyście dostać coś bardziej odpowiedniego, więc jeżeli chcecie, możecie zaciągnąć mamę, tatę, dziadka, żonę, siostrę czy kogoś takiego, kto robi wam taki prezent, czy macie nadzieję, że wam zrobi taki prezent przed ekran tableta czy komputera. Możecie też gdzieś go tam udostępnić, na przykład na Facebooku, tak delikatnie wysłać linka, podsunąć, czy jakimś podstępem skłonić do zobaczenia tego materiału taką osobę. Więc generalnie teraz będę się zwracał nie tyle do Was, co do tych osób, którym pokazujecie. Drodzy dziadkowie, rodzice, mężowie, narzeczeni, ale wiem, że także moje filmy oglądają kobiety, więc może mężowie, przyjaciele, bracia i siostry. Jeżeli oglądacie ten film, to znaczy, że jakaś bliska osoba was nakłoniła do obejrzenia tego filmu i chcecie, żebym pomógł wam, a może bardziej oni chcą, żebym pomógł wam w wyborze prezentu dla tej osoby. Jeżeli przez ostatni rok nie interesowaliście się zbytnio zainteresowaniami tej osoby, z różnych powodów, nie mam zamiaru tego oceniać w żaden sposób, to musicie zrobić szybki research. Musicie się dowiedzieć, dlaczego ta osoba ogląda mój kanał i czym się interesuje. I teraz takie słowa, klucze, które może dla Was są magiczne. Jest to survival, urban exploration, bushcraft, prepersi, post-apo. Są to słowa magiczne i postaram się je rozszyfrować. Survivalowcy. Czym zajmują się survivalowcy? Trenują sztukę przetrwania w warunkach miejskich, wiejskich, leśnych, wszelakich. Uczą się pozyskiwania wody, wszelkich pożytecznych rzeczy, które w naszej cywilizacji w ogóle nie są pożyteczne do niczego, a w jakiejś sytuacji takiej survivalowej, zagrożenia klęski żywiołowej czy jakiegoś wypadku, jeżeli będą rozbitkami na wyspie, nie wiem, statek się rozbije, samolot, będą potrafili zapewnić sobie żywność, schronienie, ogień, wodę i po prostu przetrwają dzięki umiejętnościom, które nabyli. Kolejną grupą moich widzów są to urbexowcy.
Lećmy dalej.
Czym jest Urban Exploration? Jest to zwiedzanie opuszczonych miejsc, fabryk, domów, różnych miejsc zapomnianych przez <laughs> Boga i ludzi, a do których wkrada się już natura i odbiera człowiekowi to, co jej należne.
Jest wiele takich miejsc, zwłaszcza tutaj u mnie na Śląsku, ale nie tylko na Śląsku, jakieś opuszczone fabryki. I część pewnie moich widzów lubi zwiedzać takie miejsca i oni też mają jakieś rzeczy, które im się przydadzą. Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś taki film, gdzieś tam u góry w kartach wyświetli wam się link z jakiegoś mojego Urban Exploration. Ja to robię dość nietypowo, bo ja robię to z takim zabarwieniem post-apo. Czym jest post-apo? Postapokalipsa, świat po zagładzie. Po zagładzie nuklearnej, po jakiejś innej zawierusze, typu na przykład eksplozje słoneczne, promieniowanie niszczy całą elektronikę i cofamy się do epoki kamienia łupanego, tak to można w skrócie powiedzieć. Z post-apo, czyli z postapokalipsą jest związana cała masa literatury, gier, książek, komiksów i osoby, które są zainteresowane post-apo, na pewno dla nich dobrym prezentem właśnie będzie coś takiego. Tak samo jak na przykład maska przeciwgazowa. Ale następna grupa widzów to są bushcraftowcy. Bushcraft, czym jest bushcraft? Można to najprościej przetłumaczyć jako leśne rzemiosło. To są osoby, które lubią spędzać czas na świeżym powietrzu, wyjść do lasu, pozbierać grzyby, postrugać patyki, zbudować sobie jakieś schronienie, rozpalić ognisko na polanie. Generalnie takie harcerstwo z traperstwem, coś w tym stylu. Myślę, że tak można najkrócej określić. Są też prepersi. Kim są prepersi? To są ludzie, którzy się przygotowują. Jak sama nazwa mówi. Przygotowują się na co? Na wojnę, na klęski żywiołowe. Generalnie są gotowi na wszystko. Robią sobie zapasy, kompletują sprzęt. I to są właśnie te osoby, kiedy będziemy mieli wojnę w naszym kraju, to oni najprawdopodobniej zostaną partyzantami. Jeżeli będzie klęska żywiołowa, to właśnie oni zbudują sobie tratwę, ponton, w czasie powodzi przypłyną do sąsiada, będą potrafili go opatrzeć, dadzą mu wody się napić, dadzą mu konserwę. Generalnie będą potrafili przetrwać, są na to gotowi, przygotowują się do tego. Jest jeszcze jedna grupa, która może jest taka najmniej oczywista, ale są to majsterkowicze. Są to osoby, które robią coś z niczego. Niekoniecznie takie postapokaliptyczne gadżety, jak na przykład mój łuk z nart. Robią rzeczy typu półki, meble, różne rzeczy. Każdy na pewno będzie miał jakieś inne rzeczy, które będzie lubił sobie tam w garażu czy w jakimś warsztacie posklecać do kupy z jakichś rzeczy, które już <laughs> straciły swoją przydatność i nadać im nowe życie. Więc dla takich osób na pewno fajnym prezentem będzie wiertarka, szlifierka, opalarka, jakieś elektronarzędzia, zwykłe narzędzia, Coś, co wzbogaci ich warsztat i da im nowe możliwości konstruowania nowych rzeczy. I jest jeszcze jedna grupa moich widzów, o której zapomniałem. Są to tak zwani nożownicy. Brzmi to może nieco groźnie, ale nie ma to nic wspólnego z robieniem komuś krzywdy. To są po prostu osoby, które lubią noże. I można się tak zastanowić, zwłaszcza jeżeli chodzi o osobę taką młodszą, czy to jest odpowiedni czas, żeby kupić takiemu dzieciakowi nóż. To w zasadzie wszystko zależy właśnie od rodziców, żeby takiego młodego człowieka nauczyły zasad bezpieczeństwa używania noża i jakichś takich zasad, żeby nożem się... Nóż to nie jest zabawka, nóż to jest narzędzie i moim zdaniem jest to narzędzie podstawowe. Powiem wam, że ja swoich dziadków nie znałem, bo umarli jeden przed moim urodzeniem, a drugi krótko po tym, jak się urodziłem. Ale dziadkowie moich kolegów zawsze mieli przy sobie jakiś nóż, scyzoryk i nikt ich nie posądzał o jakieś niecne zamiary. To było dla nich podstawowe narzędzie, którym wykonywali całą masę różnych rzeczy i zawsze im się przydawało. Okej, jak już jesteśmy przy nożach, to przygotowałem tu kilka różnych noży. Zacznijmy sobie od maczety. Mnie maczeta służy na przykład do karczowania jakichś krzaków, takich różnych prac. I maczeta ma swoje zastosowanie. Tutaj mam taki nóż, który jest nożem do rzucania, czyli taki jakiś, można powiedzieć, sport to jest. Tutaj mam nóż składany, którego używam codziennie w pracy, mam go zawsze w kieszeni. Tu mam też taki nóż, który jest i do rzucania, i jest nożem survivalowym, chociaż niekoniecznie musi to być najlepszy prezent, bo to jest taki nóż dość kontrowersyjny, nie wszyscy survivalowcy go lubią. A tu mamy hit wszystkich nożowników. Jest to balisong, tak zwany nóż motylkowy. I to jest nóż, który jest przeznaczony do robienia trików. Tak jak powiedziałem wcześniej, nóż jest narzędziem podstawowym i na pewno będzie świetnym prezentem dla survivalowca, dla kogoś, kto chodzi na urban exploration, dla bushcraftowców, dla prepersów. Majsterkowicze też na pewno będą potrzebowali noża. Jest to świetny prezent. Kwestia tylko doboru odpowiedniego noża. Musicie go dobrać do potrzeb i zgodnie z waszym budżetem. No, to jest taka podstawowa rzecz. Generalnie jak wszystko, no, co się podoba osobie, która ten prezent ma otrzymać i na jaki prezent was stać. Dobry nóż już można kupić za 30-40 zł. Wyświetlę wam tutaj u góry link. Możecie sobie zobaczyć recenzję takich dobrych i tanich noży. A możemy skończyć na 1000-1500 zł za naprawdę porządny nóż. Są też osoby, które robią takie noże na zamówienie, ale to już chyba przed świętami nie za bardzo jest na to czas. Skoro już mam na sobie czapkę Mikołaja, to może survivalowców i bushcraftowców wrzucę do jednego wora. I co dla nich oprócz noża? Na pewno krzesiwo magnezowe, wszelkiego rodzaju Namioty, tarpy, plandeki, śpiwory, jakieś takie rzeczy, które pomagają przetrwać w terenie, na biwaku. Myślę, że takie rzeczy na pewno. Bransoletki parakordowe, sam parakord, jakaś literatura, książki, na przykład sztuka przetrwania, jakieś tam medycyna naturalna, takie rzeczy, które im się przydadzą. Będą mogli czerpać wiedzę o tym, jak radzić sobie w terenie, jak pozyskiwać różne rzeczy, przetwarzać. Bardzo głęboki temat i zawsze warto porozmawiać z tą osobą, dla której ma być prezent, zainteresować się tym ich hobby. Oni na pewno się bardzo ucieszą i będą bardzo chętnie opowiadać o tym, co ich kręci. Więc można to zrobić nawet pod takim pozorem, że na przykład tam koleżanka w pracy ma takiego męża i chciałaby mu kupić prezent, a ty się czymś takim interesujesz. Na takiej zasadzie podejść do takiej osoby. Myślę, że to jest świetny pomysł. Urban Exploration, co dla fanów Urbexu oprócz noża? Myślę, że nie wszyscy na Urban Exploration noszą ze sobą nóż. Ja bym na pewno polecił dla urbexowców gaz pieprzowy dla samoobrony i jakieś wygodne ciuchy, takie wytrzymałe, jakieś właśnie, mogą być nawet wojskowe, spodnie, bluzy, kurtki, na pewno jakieś rękawiczki takie porządniejsze, one też potrafią kosztować koło stówy, latarka, zresztą dla wcześniejszej grupy też latarka, porządna latarka, nie będę tu polecał jakichś tam firm, robił reklamy, ale gdzieś tam na pewno powrzucam linki do jakichś tam sklepów, które lubię, współpracują ze mną i w tych sklepach na pewno coś znajdziecie w niezłej cenie. Dobra, ale co dla prepersów? Oprócz noża, krzesiwa i tego wszystkiego, co dla całej reszty, myślę, że fajną rzeczą dla prepersa jest na przykład łuk bloczkowy albo na przykład broń czarnoprochowa oddzielnego ładowania. Myślę, że super sprawa. Wiatrówka, jakaś broń, dzięki której będzie mógł doskonalić swoją celność i przygotowywać się tam do różnych rzeczy, które <laughs> mogą go spotkać w sytuacjach ekstremalnych, na które się przygotowuje. Jeżeli już nie macie pomysłu, ani nie macie się jak dowiedzieć, co by zainteresowało tego mojego widza, który pokazuje wam ten film, to ja bym sobie chciał zapromować moje koszulki, które można kupić w rekwizytorni. Można też kupić moje naszywki.
Więc myślę, że też większość moich widzów by się ucieszyło z takiego prezentu, jeżeli już nie macie innego pomysłu. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zadawać w komentarzach. Moi widzowie są na tyle fajną społecznością, na tyle zgraną, że na pewno doradzą wam coś, a możliwe, że wypiszą listę prezentów, które oni by chcieli dostać, a tam sobie znajdziecie tą właśnie swoją bliską osobę, która poleciła wam ten film. Temat jest na tyle szeroki i obszerny, że no nie jesteśmy w stanie go wyczerpać w tym krótkim filmie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób wam pomogłem i nie rozczarujecie tego młodego czy trochę starszego człowieka i prezent będzie naprawdę świetny. Ja ze swojej strony chciałem wam życzyć wszystkim wesołych świąt. Jeżeli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, nie zapomnijcie o zadawaniu pytań, jeżeli macie jakieś wątpliwości. Moi widzowie, piszcie, co byście chcieli dostać od Świętego Mikołaja pod choinką. <laughs> I nie będę już więcej przynudzał. Tak jak mówiłem, wesołych świąt i do zobaczenia na szlaku.